Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
I Maryja zawsze dziewica.
Kochani, witamy Was po tygodniowych zmaganiach w rekolekcjach małżeńskich.
Mamy nadzieję, że tu z nami cały czas jesteście i nie poddajecie się.
Kochani, tak naprawdę to, co nas spotkało do tej pory, jest zupełnie normalne. Każdy z nas może przeżywać wszystko inaczej.
Zakończyliśmy właśnie rozważanie radosnych tajemnic w tym tygodniu, jednak domyślamy się, że nie w każdym związku są powody właśnie do tej radości po ludzku. Pamiętamy, jak ciężko było znaleźć ten czas na wspólną modlitwę pośród codziennych obowiązków, dzieci, pracy. Ale warto, kochani, warto znaleźć ten czas na to, aby pracować nad swoim związkiem, pracować nad swoim małżeństwem, bo to przyniesie wielkie owoce dla waszego małżeństwa.
Kochani, to, że pojawiły się u Was trudności podczas tych rekolekcji, jest zupełnie normalne, bo Jezus Chrystus nie chce nas przestraszyć tymi sytuacjami, lecz chce nas oczyścić nimi po to, byśmy stali się jeszcze silniejsi w naszych małżeństwach, narzeczeństwach.
Kiedy brakuje wam nadziei, brakuje wam siły, brakuje wam wiary, że uda się pojednać z małżonkiem, szukajcie siły i wsparcia w Panu. Módlcie się do świętej Rity o wsparcie, by pomogła wam rozwiązać te trudne problemy.
W takich momentach powinniśmy wyjść na swoją pustynię, nie kierować się emocjami, tylko głęboko modlić się słowami: Jezu, Ty się tym zajmij, i w pełnym zaufaniu oczekiwać tego, co jest potrzebne w naszym związku.
Niech Maryja otoczy was płaszczem swojej miłości.
A Duch Święty wyleje na was potrzebne łaski.
Błogosławionego dnia.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.